Witajcie kochani, ja nazywam się Agnieszka Janik i jestem terapeutą konstelacji rodzinnych, life and business coachem, zajmuję się szeroko pojętym rozwojem osobistym i duchowym. Jestem założycielką Pracowni Holistycznej Świadomość Duszy i Ciała w Koluszkach i razem ze mną jest Kasia Herman.
Tak, ja pracuję od dwudziestu lat w procesach zmiany świadomości, również jako coach systemowy, jako terapeuta integracji świadomości, generalnie z kobietami w tematach związanych ze zmianą świadomości. Dzisiaj się tutaj spotykamy w ciekawym temacie, bo ten temat jest interesujący, myślę, dla każdego, z różnych perspektyw można na niego patrzeć, a tym tematem jest brak, szeroko pojęty.
Tak, już spotykałyśmy się jeden raz i opowiadałyśmy o braku. Tam bardziej kierowałyśmy się o różnych warstwach braku. I właśnie w naszej, te, te nasze spotkania są też przyczynkiem do tego, że będziemy niedługo prowadzić warsztat Brak. To jest piętnastego i szesnastego listopada właśnie Pracowni Holistycznej Świadomość Duszy i Ciała. Będą dwa dni warsztatowe, gdzie będziemy właśnie rozkładać temat braku na kawałki i leczyć te wszystkie kawałki, jeśli one są do uleczenia, do zobaczenia, do uznania. A w niedzielę, to jest szesnastego, będą już klasyczne ustawienia systemowe, które poprowadzi Kasia. I tutaj będziemy już pracować z dowolnymi tematami, choć ten temat braku to jest taki temat szeroki, że tam gdzieś się wszystko zawiera, co, co gdzieś tam nas dotyka, bo właśnie warstwy braku są bardzo różne i bardzo głębokie i, i właśnie dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie tam zajrzały, co tam się kryje pod tym naszym brakiem.
No my dużo mówiłyśmy na tym ostatnim naszym spotkaniu, ale to warto jeszcze popatrzeć z innej perspektywy dzisiaj i ja tak sobie pomyślałam, że poruszę temat ratownictwa, który dla mnie też jest tematem takiego braku równowagi w różnych obszarach. Ratownictwo, no ma, mamy takie tendencje, ja osobiście też z ratownictwa wychodziłam. Ratownictwo charakteryzuje się tym, że jakby naddajemy siebie, wchodzimy w nadodpowiedzialność i próbujemy porządkować życie innych osób, robimy to swoim kosztem. No i to jest coś takiego, co powoduje, że ten przepływ zostaje zatrzymany, więc to jest też jedna z warstw, na którą warto sobie popatrzeć, czy mam jakieś tendencje do tego, żeby ratować, jeśli tak, to czy mam w ogóle zasoby, czy to jest tak, że rezygnuję ze swoich rzeczy, z rozwiązywania swoich problemów i biegnę, żeby pomóc, nie wiem, przyjaciółce, partnerowi, no ktokolwiek się pojawi, bo to czasem też są koleżanki z pracy, gdzie nie ma jakby bardzo dużej czy tam głębokiej relacji, ale i tak biegniemy, jeżeli tylko na horyzoncie pojawia się biedna duszyczka, która potrzebuje pomocy, to ratownik rzuca wszystko i biegnie, spieszy z tą pomocą. <laughs>
Tak, często właśnie też nie bez przyczyny my o tym mówimy, bo to też ludzie często wybierają właśnie zawody pomocowe, dlatego że mają silną tą potrzebę ratowania. Oczywiście przyczyn też byśmy szukali, upatrywali w dzieciństwie. Dzisiaj nie będziemy tego ratownictwa tak rozkładać na kawałki pierwsze, ale też często ratownictwo jest formą uciekania od siebie, bo łatwiej nam jest pomóc komuś, niż zwrócić się właśnie ku sobie i łatwiej jest nam być w takim właśnie braku równowagi, niż balansować sobie swoje życie, no bo jednak, żeby u nas płynęło, żeby było harmonijnie, to jest związane z pracą, a my często wolimy dawać innym, oczywiście tak jak mówię, z różnych powodów, natomiast jest to często łatwiejsze, łatwiej nam się często upomnieć o kogoś niż o siebie, zadbać o kogoś niż o siebie. Zresztą też taki ten, um, um, mamy też trochę taki skrypt rodowy, że ta mama się powinna poświęcać, że jak coś robi dla siebie, no to to jest nie do końca właściwe, no bo jednak te dzieci powinny być najważniejsze, dom, rodzina i oczywiście dzieci, dom, rodzina jak najbardziej, tylko że też dobry ratownik to jest żywy ratownik, więc jeśli my tak bardzo właśnie naddajemy siebie, przekraczamy, no to to się później kończy tym, że nie dość, że my nie możemy nic z tym zrobić, bo i ta nasza pomoc już jest taka, ona też nie płynie tak do końca z serca, bo jest naszym kosztem, więc jakby może intencyjnie chcemy pomagać, ale jeżeli płacimy za to wysoką cenę, to wtedy ta energia i tak się nie zgadza, tak? Więc to ratownictwo jest takim dosyć dużym tematem, ale właśnie jak za bardzo wchodzimy w, tego, w rolę ratownika, to nam w życiu nie płynie i bardzo ważne jest też o tym, żeby zwrócić na to uwagę w biznesie, czy my przypadkiem nie chcemy bardziej niż klient i jeśli tak się dzieje, jeśli my przekraczamy właśnie też i, i czas na przykład sesji, bo ja tutaj też mogę powiedzieć ze swojego ogródka, albo jak my, my bardziej zapraszamy klientów niż oni chcą przyjść, albo dajemy jakieś bardzo duże upusty po to, żeby ci ludzie mogli korzystać, to musimy zobaczyć, czy to nie jest z tego naszego, z tej pozycji naszego zranionego dziecka, że my tak za wszelką cenę chcemy wszystkim pomóc, bo czasem musimy mieć zgodę na to, że nie da się wszystkim pomóc, a też nie każdy chce pomocy, nawet jak o nią prosi, to może to jest tylko takie kwestia zwrócenia na siebie uwagi, ale niekoniecznie świadoma chęć zmiany czegokolwiek.
Mhm. Tak, no i tutaj mamy ten brak równowagi w dawaniu i braniu. Jeżeli ktoś widzi u siebie, że to ratownictwo cały czas pracuje, no to jest taka praca z tym, żeby nauczyć się przyjmować. No i tutaj szukamy równowagi, więc nad tym też będziemy pracować podczas warsztatu. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to ja z, jakby z mojego takiego najbliższego otoczenia mam osobę, która na przykład bardzo dużo pracuje.
I nie ma równowagi między odpoczynkiem a tym zaangażowaniem w pracę. I to jest, no nie chcę powiedzieć pracoholizm, ale czasami też tak bywa, ale tak dużo jest energii, taka jest praca od rana do, do świtu, od świtu do zmierzchu, <laughs> myślę jedno, mówię drugie, że jakby nie ma równowagi i ta energia nie może się wyrównać ze względu na to, że tego czasu, tej przestrzeni na odpoczynek nie ma, nie ma w ogóle, więc tutaj też nie ma mowy o tym, żeby finanse nam płynęły w takiej sytuacji, gdzieś to się będzie zatrzymywać też, choć nam się wydaje, że jesteśmy tak bardzo zaangażowani i tak dużo dajemy z siebie.
Tak, no właśnie we wszystkim jest potrzebny ten umiar i równowaga. Jeżeli nie ma tego balansu, no to tak nawet Vadim Zeland o tym mówił, że te ruchy wahadła, tak? Jeżeli coś się za bardzo odgina w jedną stronę, to będzie musiało wrócić, tak? I, i właśnie to wcale tak nie jest, że im my więcej pracujemy, czy im ciężej, tym bardziej nam w życiu płynie. To przekraczanie siebie powoduje, że właśnie przestaje nam w życiu płynąć i to nie znaczy, żeby nic nie robić. Chodzi o to, żeby właśnie we wszystkim zachować umiar i wtedy harmonijnie, tak jak ma być, tak, tak będzie płynęło.
Mhm. Dokładnie tak. Bo ty, pamiętam, często mówisz o równowadze między energią męską a żeńską. No, w partnerstwie można o tym mówić, w biznesie też, bo my mamy obie energie w sobie, ale ja to widzę w kontekście braku tak, że jest ta część, która sięga po coś, czyli to jest to z męskiego. Stawiam sobie cel i idę do tego celu, robię sobie jakiś plan i działam tak, żeby przybliżyć się do tego mojego wymarzonego celu, żeby coś osiągnąć. Druga energia, ta z kobiecego poziomu, to jest to otwieranie się wszechświecie, daj mi, ześlij mi, nie wiem jak, ale to ma do mnie przypłynąć i tutaj też tej równowagi potrzeba. Obserwuję wśród moich klientek, że dużo z nich ma właśnie więcej tego sięgania po, czyli bardziej po męsku idą, czy do zarabiania pieniędzy, czy do realizacji jakichś rzeczy w życiu.
Tak, ale to, to tak bardzo fajnie to nazwałaś, a i to otwieranie się na przyjmowanie też z tego kobiecego, to żeby warto, warto tu podkreślić, że to nie jest takie naiwne, że ja usiądę, no, no, no niech przyjdzie, tylko właśnie chodzi o to, że ja wykonuję jakieś działanie, a później sobie daję czas i właśnie odpoczynek i to, to zaufanie, że to do mnie, to co zasiałam, to zbiorę, tak? I to właśnie musi tak być, zobaczcie, tak jak są pory roku, tak? Że y, latem są żniwa, później będzie czas odpoczynku, później znowu siejemy i tak dalej, i tak dalej. No właśnie o to chodzi, żebyśmy my też żyli w takich cyklach, tak? Czyli jak ja już zasiałam, to ja ze spokojem czekam na zbiory, a nie właśnie sieję, sieję, sieję i się przekraczam, bo właśnie nawet ta ziemia, która jest taka, wiecie, ona musi też odpocząć, bo ona się później staje jakby jałowa, tak wyczerpana. Więc tutaj też jest dokładnie to, że ja potrzebuję osiągać cele, ale potrzebuję też później sobie otworzyć się na to przyjmowanie i, i żeby to było też w takiej łagodności i spokoju, bo jeżeli właśnie mamy tą nierównowagę w energiach, bo to też pewnie o tym więcej powiemy też na warsztacie, a później w ogóle na warsztacie o, o, takim online'owym, który będziemy prowadzić, Ustaw swój dochodowy biznes, tam będziemy w ogóle mówić o kobiecym zarabianiu i męskim zarabianiu, bo my potrzebujemy właśnie się zrównoważyć, czyli jeżeli my w pracy jesteśmy z męskiego i mamy właśnie na przykład takie, jesteśmy, nie wiem, prezesem banku, a jesteśmy kobietą, to my potrzebujemy później w tej łagodności być w domu bardziej miękka, bo, bo to musi być równowaga, bo jeżeli ja będę cały czas w tej męskiej energii, to ja koniec końcem praktycznie zmieniam się w mężczyznę, w cudzysłowie w energiach. Nawet kobiety, które bardzo dużo w męskiej energii inaczej chodzą, jakby widać to, że, że, że tam, że tam nie ma tej łagodności, tak? Więc dobrze, żeby sobie to wszystko właśnie równoważyć, bo to wszystko jest potrzebne, żeby było w harmonii.
Mam jeszcze jeden wątek taki, o którym pomyślałam, żeby dzisiaj to poruszyć. I to też się gdzieś ostatnio wydarzało, nawet w pracy z moimi klientkami, brak umiejętności wymiany. Czyli w tym obszarze biznesowym to bardzo widać. Jeżeli ktoś chciałby pracować z klientami, to ma mieć poczucie wewnętrzne, że ma się czym wymienić. Czyli jeśli ja chcę zarabiać pieniądze i chcę od klientów jakąś sumę, nie wiem, za sesję, to ma być we mnie gotowość też, że ja potrzebuję się wymienić z tym klientem na takiej zasadzie, że on daje mi pieniądze, a ja daję temu klientowi, nie wiem, jakieś narzędzia, jakieś techniki pracy, z których on korzysta, żeby zmieniać swoje życie. I tu znów wrócę do ratownictwa. Jeżeli będę w nadodpowiedzialności, to będę chciała dlatego, za tego klienta, albo będę czuła, że ja odpowiadam, czy on użył tych narzędzi, które ja mu ofiarowałam. A na to niestety albo stety nie mamy wpływu, więc no tutaj znów ta równowaga lub brak równowagi może się wyłonić. To jest też tak, że jeśli, nie wiem, zapisuję się na kurs, to ja płacę jakąś sumę pieniędzy, załóżmy, nie wiem, pięćset złotych, idę na, na jakiś kurs i dostaję tam wiedzę. I to jest ta moja wymiana. Ja płacę, a osoba prowadząca daje mi jakiś wsad merytoryczny, daje mi narzędzia. To powoduje, że we mnie łączy się mnóstwo kropek i mogę to połączyć też z moim wcześniejszym doświadczeniem. I to jest wartość, której nie da się przeliczyć na przykład na pieniądze i może się okazać, że to, co zainwestowałam, to była mała kropla w porównaniu do tego, co dostałam jeszcze, bo jeszcze jakieś tam inne rzeczy mi się połączyły. Ja to tak czuję. I widzę, że jest w ludziach też często opór, żeby dać coś od siebie. I nawet podam tutaj ten przykład. Są osoby, które chodzą na ustawienia, biorą udział w reprezentacji i zauważyłam też taką roszczeniowość w sensie takim, że ktoś mówi, a ja wchodzę na ustawienie, ja służę swoją energią. Okej, ale jakby dostajesz też coś dla siebie, rozwiązujesz jakiś temat, widzisz swoje rzeczy z innej perspektywy. Jeżeli nie ma zgody w tobie na to, żeby się wymienić energią w sensie takim, że ja tam, no nie wiem, Wymienię się na takiej zasadzie, że postawię kawę wirtualną, to to jest ten rodzaj puszczenia energii w ruch. Jeżeli nie ma zgody na to, żeby się wymieniać, żeby dać coś od siebie, to blokuje przepływ, no i może powodować to, że, że jestem w braku.
Tak, że te utknięcia w jakichś innych miejscach, bo to chodzi o to, żeby nawet jeżeli, jeżeli dajemy, to musimy dawać z serca i wtedy taki pełnowartościowy towar, tak? Czyli jeżeli ja prowadzę sesję, to ja prowadzę sesję, a w tym czasie, nie wiem, nie, nie, nie scrolluję Facebooka, tak? Tylko jestem zaangażowana i daję sto procent wartości, moją uwagę i tak dalej. I, i wtedy klient też to czuje i to bierze, tak? I wtedy ja się wymieniam wiedzę, oczywiście kontra zasoby finansowe, no bo to też po to jest praca, tak? Ale właśnie też ja muszę mieć gotowość do inwestowania, tak? I to nawet wiecie, w takich, w takich rzeczach, jak robimy zakupy i, i mamy zgodę na to, że po prostu no, my wydajemy pieniądze, bo one są, krążą w obiegu. I jeżeli my wszystko traktujemy jako koszt, to my się gdzieś zamykamy, tak? Bo musimy, bo jakby to ma być przepływ, dokładnie tak jak mówimy. Wydajemy i, i przyjmujemy, tak? Jeżeli chcemy, żeby ktoś nam dobrze płacił, to my też musimy z lekkością innym ludziom płacić, żeby właśnie, bo, bo często ten brak to jest tylko taka, to jest taki brak w naszej głowie, tak? Mamy taką mentalność braku albo mamy mentalność biedy i warto się temu przyjrzeć, czy to trochę nie jest o tym, że to my sami się blokujemy, bo właśnie ciągle mówimy, bo nie mam, bo nie mam, bo nie mam, bo mnie nie stać. Bardzo często tak jest, a jak się zastanowimy i usiądziemy, czy ja naprawdę nie mam, czy może ja, powie, po, po, yy, ja powielam schemat rodowy albo takie przekonanie, które było, bo nie mamy i, i właśnie jak sobie do tego usiądziemy i się temu przyjrzymy, to może się okazać, że wcale tak nie jest, że nie mam i jak ja będę z lekkością się wymieniała, to to z lekkością też do mnie przychodzi.
No to, o czym mówisz, to jest też rodzaj tej wewnętrznej narracji, takiego dialogu wewnętrznego, bo tam też dużo możemy zrobić, czyli sobie posprawdzać, co ja do siebie mówię, z jakimi myślami budzę się rano, co ja myślę na temat, nie wiem, mojego sukcesu zawodowego, mojego zarabiania pieniędzy, czyli wszystko, co wokół tego braku, który mnie akurat osobiście dotyczy, mogę sobie posprawdzać. I to, co jeszcze zauważyłam, to to, że powtarzamy te same historie, czyli o sobie, o swojej sytuacji życiowej, zawodowej i opowiadam jednej, drugiej, trzeciej, piątej przyjaciółce o tym, jak mi jest ciężko, jak źle, jak ja nie mam, jak mi szef tam, nie wiem, dokłada obowiązków, ale nie daje podwyżki. I to jest ciągle ta historia, więc jeśli sobie wyłapię tą historię, jaką ona ma energię, też do czego prowadzi, czy ona powoduje, że ten przepływ będzie, czy jednak nie, no to mogę się skupić na tym, jakie przekonania mam, być może wyłapię programy, to było ostatnim razem mówiłyśmy o programach, ale tam też dużo jest do y, zrobienia, jeżeli sobie do tego usiądę i na tym świadomym poziomie też sobie posprawdzam. Myślę, Agnieszko, że możemy zrobić ćwiczenie takie, żeby sobie zobaczyć równowagę lub brak równowagi. To będzie eksperymentalne ćwiczenie. <laughs> <laughs> Bo właśnie tak poczułam, że można byłoby to zrobić w takiej formie. Zobaczymy, co wyjdzie. Będzie jeszcze jedna metoda dla tych, którzy na przykład mniej czują. Więc gdybyśmy sobie wzięli dłonie i użyli ich do tego, żeby stworzyć wagę i tak chwilę sobie pooddychać, zagłębić się w sobie i poczuć sobie, jaki obszar chcę w tej chwili sprawdzić. Czy chcę sprawdzić moją energię męską i żeńską, czy chcę sprawdzić to, czy pracuję i odpoczywam, to, czy chcę się wymieniać albo nie chcę się wymieniać, czy mam więcej sięgania lub przyjmowania. Czyli ustal sobie, która dłoń co będzie reprezentowała. Ja dla przykładu powiem, że to będzie dłoń, która reprezentuje męską energię, a moja prawa dłoń będzie reprezentowała żeńską energię. I teraz zamknij oczy i jak już masz ustalone, która dłoń za co odpowiada, pozwól sobie, żeby one się na tej wadze odpowiednio ustawiły tak, jak czujesz. W prawdzie ze sobą i żeby przyjąć to, co jest. Takie to jest dla mnie dzisiaj. No i to jest pierwsza wersja tego ćwiczenia. Druga może się wydarzyć w taki sposób, że zapisujemy na kartce. Na jednej kartce będzie napis energia męska, na drugiej kartce będzie energia żeńska. Najpierw jestem w centrum, czyli w miejscu takim, gdzie nie ma żadnej kartki, wchodzę sobie na jedną, sprawdzam, jak się czuję, co tutaj jest, wychodzę do centrum i wchodzę na drugą kartkę, sprawdzam energię. Ja odkryłam, że u mnie ta kobieca energia jest teraz bardziej, co mnie <laughs> trochę zaskoczyło, bo pracowałam nad tym, żeby była równowaga, ale widzę, że teraz może więcej tego sięgania po coś jest potrzebne u mnie. Można sobie tego podoświadczać, to jest, to jest ciekawe.
Tak, ja tutaj też polecam w tej drugiej metodzie, jak Kasia powiedziała, można sobie zrobić tak zwane te ustawienia shadow, czyli my nie wiemy, co jest napisane na kartkach, żebyście się nie sugerowali, czyli kładziemy jakby do dołu. Oczywiście można też inaczej, ale ja tak zalecam, żeby właśnie napisać i żeby nie było wiadomo, co jest na kartce, bo wtedy tak, zakryć, pomieszać, tak, żebyśmy sobie i naj, najlepiej jak będziecie mieli przestrzeń, to sobie zróbcie to ćwiczenie trzy razy.
Zakryć, pomieszać te kartki.
I zapisujcie za każdym razem, jak się czujecie, bo za pierwszym razem może być różnie, a za trzecim razem no to już raczej będzie w prawdzie. I zobaczcie, tak, jak, jak tam, co tam się kryje pod spodem. To jest też właśnie bardzo fajne ćwiczenie na, od, na takie wracanie do czucia, na intuicję, bo my trochę się od tego oddalamy, zapominamy, właściwie nie trochę, ale bardzo.
Większość rzeczy robimy na głowę, więc warto by było sobie właśnie wrócić i sprawdźcie sobie, zobaczcie, czy u Was była, u mnie wyjątkowo na wadze była równowaga. <laughs> Dzisiaj jestem w równowadze, choć ja raczej dużo jestem w męskiej energii, jeśli chodzi o, o właśnie w działanie, tak, więc ja muszę się rozmiękczać w domu. I, i właśnie fajnie, jak sobie znajdziemy ten balans, bo im jesteśmy bardziej w równowadze, tym sami zobaczycie, mamy więcej spokoju, jak mamy więcej spokoju i takiej otwartości, to wtedy dużo lepiej nam w życiu płynie.
No tak, i to, temu się można poprzyglądać. My oczywiście zapraszamy serdecznie na warsztat stacjonarny piętnastego i szesnastego listopada. Pierwszy dzień będzie taki praktyczny, ale też tam będzie wsad merytoryczny, więc będziemy sobie robić ćwiczenia ustawieniowe, będzie dużo takiej indywidualnej i pracy w gru-, małych grupach czy w parach, a drugiego dnia w niedzielę będziemy już ustawiać tematy braku i nie tylko, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy. Możemy też wskazać miejsce noclegu, jeżeli ktoś jest na przykład nie z naszych okolic, tylko przyjedzie z Polski, to, to jest taka opcja też, żeby się odezwać, to na pewno coś pomożemy zorganizować.
Oczywiście. Bardzo dziękujemy, kochani, dziękujemy Wam za dzisiaj. Następne chyba spotkanie już będzie w temacie biznesowym, ale jeśli macie jeszcze jakieś pytania i, i będzie tych pytań dużo, to, to możemy oczywiście jak najbardziej nagrać jeszcze jakieś kolejne spotkanie. Dziękujemy Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Zapraszamy serdecznie na warsztat i do obserwowania naszych profili na Facebooku. Tam zawsze dużo się dzieje i możecie sobie tam korzystać z darmowej wiedzy albo inspirować się różnymi rzeczami, które my z Kasią robimy. Zapraszamy Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!
Do zobaczenia.